Straciłem właściciela na moim serwerze craftcube kropka p l. Ale jak to się stało? Dokładnie w tym filmie założyłem się z moją administracją, że uda mi się przeżyć sto dni używając X-Raya na CraftCube i że żaden admin mnie nie znajdzie i nie da mi bana. Jak już wiecie, nie udało mi się. A moją karą jest utrata rangi właściciel. Przez co gracze i moja administracja będzie mogła robić ze mną co tylko chce. Życzcie mi powodzenia. No dobra, moi drodzy, nie zostało mi nic innego jak wejście na craftcube kropka p l i sprawdzenie, czy moja ranga już została zabrana. Ale jeszcze przed wejściem zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał oraz podbijcie ten film, bo wtedy tak jak ta osoba będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania i ja może wam tego nie nadam, ale zrobi to ktoś z administracji. Moi drodzy, oficjalnie dołączyłem na serwer. No dobra, wejdźmy na Kit P V P, zobaczmy, czy na pewno nie mam rangi. Uwaga. Dobra, jestem na serwerze i uwaga, napiszmy siema. <laughs> Ja pierdzielę, jak to w ogóle wygląda. Ja nie mam żadnej rangi. I byłem mega ciekawy, jak zareagują na to gracze. Patrz, normalnie mi odpisują, czyli jeszcze coś znaczy na tym serwerze. Jednak tak jak sami widzicie, nie miałem dosłownie nic. Ej, dobra, słuchajcie, no nie mam nic. Muszę no, normalnie grać jak zwykły gracz, zabijać tych ludzi. No nie wierzę, to jest tragedia. <laughs> Ziomek napisał, jakby to jeszcze prawdziwy był, X D. Nie no jak to? Oni mi nie wierzą, że jestem nawet prawdziwy. Jestem prawdziwy, halo. Tragedia jest, jest tragedia. Ja totalnie nic... O, naprawdę mnie trafił? Może to jest najgorszy dzień w moim życiu. Ja straciłem dosłownie wszystko. Chociaż, proszę cię, zabij go. Jeden hit, totem. Nie, no nie wierzę. Jeszcze go nie zabiję nawet. Stary, ja muszę grać jako zwykły gracz, no. Byś mi mógł to ułatwić. Dobra, leży, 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 leży. Jeden hit. No nie, jakim cudem. Leży, dobra, let's go, let's go, let's go. Ogólnie najgorszy problem jest taki, że ja wciąż jakby mam nick ZenciaK, więc oni wiedzą, że ja jestem ZenciaK, ale nie mam incognito. O kurde, ziomek ma... Awka leży, laga miał. O właśnie, a przez to, że nie mam incognito, każdy mnie dosłownie będzie fokusował. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno nie mam, uwaga, incognito. No nie posiadam permisji, ja nawet youtubera nie mam. O, leży, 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 leży się ziomek. Dobra, będzie kill, będzie kill. Leży, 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 nice. Nie no, ja bez rangi to ja, ja nie umiem grać bez, bez rangi, halo, no co ja mam zrobić? Więc trzeba było to jak najszybciej zmienić. Moi drodzy, tak jak widzicie, na moim Discordzie craftcube kropka p l mam jeszcze rangę właściciel. Ale oficjalnie zabieram ją sobie i w tym momencie nie jestem już właścicielem CraftCube'a. Jednak postanowiłem, że spróbuję dostać jakiekolwiek ułatwienie od mojej administracji, więc dołączyłem na centrum pomocy. Czekam na pomoc, widzowie. Ja nie wiem, czy ktoś mi pomoże, może tak, może nie. Jestem zwykłym graczem. O, Kitsune mnie mównął. Cześć, stary, sprawa wygląda tak, że no nie mam tej rangi właściciel i chciałbym jakieś ułatwienie, chociaż mógłbym coś dostać, cokolwiek.
A co to za faworyzacja ma być? Nie ma.
No <laughs> jak faworyza... No stary, byłem tu właścicielem przez ponad trzy lata, no to chyba wypadałoby mi chociaż coś, wiesz, jakaś odprawa, coś ten.
Formy przeszłej użyłeś. Byłeś właścicielem, już nie jesteś.
A, no, no tak, no tak, no ale... Proszę, dajcie mi coś chociaż, no nie wiem, jakąś, chociaż V I P a czy coś.
Nie no, V I P a, szanujmy się.
No cokolwiek, no dajcie mi coś, błagam.
Za co, za darmo mam ci to dać?
Byliście moją administracją.
No byliśmy, już nie jesteśmy.
Dobra, czemu wy, wy mnie nie lubicie? Przecież byłem dobrym właścicielem.
Byłeś, <laughs> nie jesteś.
Zabawne, mega zabawne, no. Dobra, czy mogę coś zrobić, żebyś mi dał po prostu coś?
No jak zaszczekasz, to ci dam.
<laughs> To, to jest upoka- upokarzanie mnie już. Jestem pa...
Jak nie chcesz czekać, to ewentualnie możesz miałknąć.
<laughs> Pamiętaj, że, pamiętaj, że jestem też zwykłym graczem. Co ty każesz zwykłym graczom też miał i szczekać?
Nie, tylko tobie.
Aha, no okej. Dobra, zróbmy tak. Nie będę szczekał. Daj mi coś normalnego, no.
Szkoda. Dobra, to nie wiem, jak wygrasz rękę na Bedwarsach, to pomyślę. I tak ci to zajmie pół roku.
To coś mi... A, okej. No to jak wygram, to wbiję.
Dobra, czekam.
Na razie. Tak jak sami widzicie, administracja w końcu po ponad trzech latach mogła dać mi w kość. I naprawdę mocno to wykorzystywali. Dobra, słuchajcie, no co, wbijam na Bedwarsy, próbuję wygrać, bo może chociaż coś dostanę. Ja pierdzielę, dobra, jestem na arenie Bedwars. Jest parę osób, więc muszę jakimś cudem wygrać. Czy to się uda? Nie mam pojęcia. O, ktoś mnie rozpoznał, pozdro i ty. ZenciaK, kocham cię. Ja ciebie też. Nie zabijajcie, please. Myślicie, że y, namówię ich do tego? O nie, no od razu, od razu ziomeczek do mnie idzie? To przecież to jest jakiś żart. Nie, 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 no i błagam cię. No błagam cię. No przecież jak ja mam wygrać arenę, stary, ja muszę coś dostać, zjeść sobie łóżko. Nie wygląda to wcale dobrze. O nie, tu jest ten ziomeczek. No, zginął, dobra. Jednak ja już nie miałem łóżka i byłem w naprawdę krytycznej sytuacji. Biały, pomóż mi, chodź. Wiem, że nie można sojuszy, ale no admin tego nie widzi na szczęście. O nie, biegnie, biegnie ziomeczek. Odbił firebola. No i skacze już do mnie. Nie, no przecież to nie ma szans. Ja pierdzielę, jak mam wygrać arenę Bedwars. Więc rzeczywiście administracja miała rację. I moje wygranie areny może zająć jakiś rok. Dobra, wpadłem na taki pomysł, żeby zagrać po prostu jeden versus jeden. Tu będę miał tylko jedną osobę do zabicia, co oznacza, że w sumie wygram arenę i będę mógł coś dostać. Lekkie przechytrzenie, tak? Trzeba być sprytnym. O, wbił mój przeciwnik. No bet, no problem. Ma osiemdziesiąty czwarty level. Nie wygląda to za dobrze. Daj mi fory. Coś czuję, że zabicie go może być równie dla mnie ciężkie, ale tak naprawdę nie zostało mi nic innego. O fuck, on już tutaj był na środku. O nie. Dobra, gin, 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 gin. Zginął. Błagam, łóżko, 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 łóżko. Tylko łóżko. Nice. Nice. Nice, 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 nice. Rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go. Zabiłem, zabiłem. A na dowód zrobiłem screena i poszedłem do Kitsune. Dobra, Kitsune jest tutaj na kanale. Halo, siema.
No, elo, elo.
Wygrałem arenę, wygrałem arenę.
Prawda?
Tak, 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 mam screena.
Pokaż.
Już ci pokazuję. Dobra, udostępniam ekran. Proszę bardzo, to jest mój screen. Wygrana, widzisz? Twoja drużyna wygrała tę grę.
To jest. A pokaż czat. Zmusiłeś tego gracza, żeby wyszedł?
Nie, nie, nie. Normalnie go zabiłem.
Okej, jestem w szoku. Ale myślałem, że chociaż zagrasz rękę drużynową.
A, no nie, ale nie powiedziałeś o tym, no niestety.
No to zagraj.
Czekaj, czy, czyli to oznacza, że, że nie dasz mi?
To za taką gierkę to weź.
Ja pierdzielę.
Równie dobrze mogłeś swoje multikonto tam ustawić.
Dobra, wal się. Ja pierdzielę. Tak jak sami słyszeliście, myślałem, że uda mi się go przechytrzyć, jednak wcale mi się nie udało. Dobra, mam arenę i jest mega mało osób w ogóle, są cztery osoby tylko. Przerąbane, muszę zaczynać od zera tak naprawdę i muszę, muszę po prostu wygrać tą arenę. Okej, jest ziomeczek. Kupuję T N T. Raz, dwa, trzy. No, ja pierdzielę. Okej, super, ten ziomeczek już do mnie idzie.
Okej, okej, będzie kill, zarąbiście, mamy killa, łóżko i teraz tylko wystarczy go zabić. Najprostsza sprawa, widzowie, nam została. Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Zginął. Kupujemy seta i firebole. A w międzyczasie gadałem z Kitsune. Kitsune, możesz sobie poglądać moją arenkę, jak chcesz, bo właśnie wygrywam.
No.
Poczekaj, no mało mi zostało tak naprawdę, wystarczy, że rozwalę jeszcze dwu-, dwóch.
A wciśnij taba.
Proszę cię bardzo. Jest to legitna arena. Oj, fuck! Dobra, poczekaj. Dobra, został mi on. Zabity, jeszcze tylko jeden mi został. O fuck! Dobra, tu jest. Dobra, spokojnie. Leży.
Wciśnij prawy shift.
Prawy shift? No nie mam cheatów. Nie cheatowałbym na tym super serwerze.
No nie wiem. No już nieraz tak cheatowałeś.
Żeby was testować.
No i robiłeś ze mnie debila na filmach.
Aha, nie musiałem robić. Dobra, jeden mi został. Nie wiem, czy widzisz, ale właśnie wygrywam arenę i właśnie w tym momencie czekam na moją nagrodę. Wygrana. Let's go.
Dobra, co ty tam chciałeś V I P-a, tak?
Jakiego... Jak V I P-a?
No mówiłeś o V I P-ie.
Ja pierdzielę. O, super, dostałem V I P-a. Wiesz, że V I P-a mam normalnie z tego, że wpisałbym kod TikTok na serwerze? Już właśnie dostałem V I P-a na dwadzieścia cztery godziny. Czy mogę coś zrobić, żeby dostać, no nie wiem, chociaż ze sto złotych do portfela?
A pokonasz mnie w duelu na krystale?
W duelu?
No, niech ci będzie.
Pokonam! Czyli jeśli, jeśli cię pokonam na duelsach, to dostanę sto złotych.
No, niech ci będzie.
Jest, dobra, dzięki. Tak jak sami słyszeliście, musiałem pokonać Kitsune na krystale, a w zamian dostanę sto złotych, które będę mógł wykorzystać na wszystko, co będę chciał. Ej, dobra, słuchajcie, mega się cieszę, bo przecież ja gram na donacie. Stary, ja umiem grać na krystale, prawda? Okej, jestem już na duelsach, moi drodzy. No co, trzeba zagrać. Dobra, stary, dawaj rankingowa, solo i krystale. Dobra, stary, ja to wygrywam ogólnie, nie wiem, czy wiesz.
O, na pewno.
O fuck, dobra, może jednak tego nie wygram. Co ja potrzebuję?
Masz taką przewagę, że na krystale nie umiem grać.
Stary, sam to zaproponowałeś. To nie jest moja wina. O fuck, dobra, ty serio nie umiesz grać. <laughs> Ty serio nie umiesz grać na krystale.
Co?
Okej?
Nie, dobra. Te krystale to jednak nie był dobry pomysł.
Dawaj, chodź tu. Chodź tu. Yeah! Dobra, sto złotych, zwycięstwo.
Dobra, chodź na normalnego duela.
Nie ma szans, nie ma szans, sto złotych. Czekam na sto złotych.
Chodź, chodź.
sto złotych i możemy dalej negocjować.
Na nederyty chodź. Na nederyty chodź. Mogę ci nic nie dać.
Ja pierdzielę. Tak jak sami widzicie, Kitsune naprawdę chciał mnie pogrążyć i nie chciał mi dać tych stu złotych na wszelkie sposoby. No dobra, zagrajmy. Na co mam? Na netherite'y?
Nederyty, no.
Ej, to jest ogólnie nie, mega nie fair, że tak robisz, bo umówiliśmy się na krystale, a teraz wymyślasz jakieś netherite'y. Ja muszę, kurde...
No, ale te kosmetyki to byś mógł wyłączyć na ten czas, co? Ej, dobra, ty masz cheaty.
Ty jesteś jakiś chory psychicznie, mam streama na Discordzie. Ty nawet refów już nie masz. No i spoko, no i teraz gramy do końca. Czeka na mnie sto złotych! O, Kitsune! Ja, dobra, nice. Czekam na sto ziko. Na razie. A po chwili otrzymałem moje sto złotych. Twój portfel sto ziko. Let's go! Fajnie, bo w tym momencie mogę rozrzucić swoje pieniądze, więc weźmy na War S M P i pobawmy się. Dobra, słuchajcie, mamy w tym momencie rangę V I P. Za V I P-a dostanę tylko takiego seta, taką broń, więc ona nie jest za super, ale dostaliśmy chociaż klucz, więc może sobie otworzę. Okej, lepsza zbroja, zawsze git. Zobaczmy, co mogę kupić w ogóle w portfelu. Mogę kupić rangę szef i ona jest za sto złotych.
Czy ja chcę wydawać tyle pieniędzy? No chyba lepiej będzie po prostu zakupić klucze. Więc zainwestowałem w legendarne klucze. Mogę sobie kupić... Załóżmy, że nie chcę wydawać wszystkich pieniędzy, więc zakupimy sobie z pięć legendarnych kluczy. Dobra, zarąbiście. Otwórzmy, moi drodzy, skrzynię i o! Diamentowy Kevlar, to zarąbiste. Origin, dusza, apteczka i set komandosa. No nie jest najgorzej. Diamentowy Kevlar na pewno nam się przyda, bo daje nam aż cztery serca i obronę przed pociskami. Następnie postanowiłem pozabijać kilku graczy. Dobra, słuchajcie, spróbujemy kogoś zabić. Nie wiem, czy mi się to w ogóle uda, no ale spróbujemy. Amunicja do strzelb nam jest potrzebna. Tepnijmy się w losowe kordy i napiszmy kto soj T P A. O, ktoś się do mnie tepnął, zarąbiście. Dobra, spróbujemy, moi drodzy. O kurde, on ma itemy. On ma dorąbane itemy. Siema, bratku. Ej, czemu my się bijemy? Czemu my się od razu bijemy? Rozumiem, że nie jesteś zbyt przyjaźnie do mnie nastawiony. Kumam to, kumam to, kumam to, ale niestety giniesz, let's go! Przedmiotem mam z niego! Dobra, nie będę ukrywał, że tego akurat się nie spodziewałem. Ja pierdzielę, jakie ja mam przedmioty w tym momencie. Okej, jednak bez rangi właściciel jakoś sobie radzę, jak sa sami widzicie. Więc zacząłem tepać następnych graczy. Dobra, przeładujmy wszystkie bronie. T P A C, czy ktoś się do mnie jeszcze tepa? Ktoś się do mnie tepa. Dobra, słuchajcie, może będzie szansa na to, żeby kurde kogoś jeszcze wywalić. Dawajcie T P A. Słuchajcie, no jestem zwykłym graczem, mam tylko V I P a. Okej, ktoś się do mnie tepa, let's go. Dobra, ciekawe, czy coś będzie miał. O, zwykły Steve'ek, niestety nic nie ma. No niestety, bratku. Żegnam. Let's go, leży. O kurde, ile osób się do mnie tepa nagle? O fuck, o fuck, on ma chyba dobre przedmioty. To nie jest jakiś... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, ile tu jest ludzi? Nie, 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 nie. Leży, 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 leży! Steve'ek mi ukradł itemy. Czekaj, czemu ja nie mam tu ammo żadnego? Proszę. Leży! Dobra, odzyskałem przedmioty. Leży! Ja pierdzielę. Jaki to jest fart, to ja nie mam pytań. Zwykły klucz. O fuck, ile tu ludzi przyszło? Ej nie, dobra, te Steve'ki mają tutaj set homa, czy o co tutaj chodzi? Zostawcie mnie w spokoju, ja, ja nie chcę się z wami już bić. Mam wszystko, czego potrzebuję. No aha, nie no, serio? Naprawdę serio? Nagle jakiś ziomek zaszedł mi od pleców i przez to zginąłem. Oraz straciłem większość swoich przedmiotów. Straciłem wszystko praktycznie, została mi jedna broń. Czy to jest normalne? Jeszcze nie są L L. Ja pierdzielę. Więc postanowiłem znaleźć jakichś sojuszników i ludzi, z którymi mogę pograć. Dobra, wejdźmy sobie, moi drodzy, na Discorda CraftCube'a. Discord G G ukośnik CraftCube, wbijajcie też. Zobaczmy, co tutaj oni robią. Czy jest tu w ogóle ktoś ciekawy? O, na Anarchy Practice grają. Tu grają w Robloxa. <laughs> Dobra, wejdę do nich. Siema.
Oj, siema!
Siema, no mogę z wami pograć?
No, jak ja mam na praktisie?
Co tam się dzieje w tle?
Nie wiem, to nie u mnie. To u Digowskiego.
O, okej. Słuchaj, stary, mogę się do ciebie tepnąć?
No dobra, a jak zginę, to tak. Bo raczej z nim nie poradzę.
A, a czemu jak zginiesz?
No bo raczej z nim nie poradzę, bo ja mam złoty skita.
A ty się z kimś bijesz?
No nie widzisz live'a? Tym streama?
A, no nie patrzyłem, nie patrzyłem akurat, wiesz?
A, spoko.
Yy, dobra, słuchaj, stary, bo może potrapujemy razem.
No możemy. A możemy one v one na praktisie i temy tylko skitu?
A jak tam umie... Stary... Może, dobra, ale jeżeli wygram, to dasz mi coś.
No, tylko nie mam nic. Mogę ci dać kostium przeciwzakażeniowy.
A ile masz pieniędzy?
Ja zero, bo ja nie wiem, znaczy wiem jak sprzedawać, ale nie wiem co, za ile.
<laughs> Dobra, to mega bieda. Słuchaj, bez sensu. Zróbmy, zróbmy sojusz i po prostu tepnijmy kogoś.
No spoko.
Dobra, tepnij się do mnie, tepnij się do mnie.
Dobra.
Słuchaj, no ja nie mam właściwie nic, mam tylko podstawowy kit.
Tepłem się.
Nie wiem, czy damy radę kogoś strapować, ale możemy spróbować.
Dobra, tepłem się, zaakceptuj.
Tepnąłem. Dobra, ty masz jakieś, umiesz robić trapy?
To jest No, umiem mosty. Dobra, tepnę mojego kolegę.
O!
On, on jest cały anarchiczny i ma dobre rzeczy.
Ale... No to dawaj, tepaj. Dobra, to taktyka jest taka, słuchaj, ja piszę kto stoi T P A, ludzie się do mnie tepają, ty pokazujesz mi, gdzie mam ich tepnąć i ty ich zabijasz.
Patrz, tepaj się do mnie. No, do ciebie sporo się ludzi tepnie akurat.
No właśnie, taki jest plan, więc zrób trapa, zróbcie trapa.
Dobra, Dydziowski, ty jesteś od tego specem.
Tak jak widzicie, znalazłem dwóch kolegów, a naszym celem było zdominować ten tryb. Dobra, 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 to gdzie, gdzie ja mogę tepać ludzi?
Dobra, ZenciaK. ZenciaK, ty stajesz tu, ty tutaj stajesz.
Tu na środek, tu, tu
Tutaj, tak?
Dobra.
tepa.
Dobra, dobra.
Tak, i potem odchodzisz na bok i ja podkopuję. To będziemy tylko my na razie.
Dobra, to ustawię się na moje miejsce.
Dobra, dobra. To piszę kto soj T P A. Uwaga, zaraz się do mnie tepną.
Dobra.
O, tepa się, tepa się, tepają się, tepają się.
Administratorem.
Dobra, jednego tepnij, jednego tepnij.
Tepnąłem, tepnąłem jednego, tepnąłem jednego.
Ej, ja ci pomogę. Ej, a my jak...
Jazda, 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 dawaj. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Stary, nie.
On wyszedł, wycykał.
W, uciekł nam.
Daj, daj mi wycykać.
Wal go, wal go, wal go, wal go. Dobra, tylko go musimy zabić, dawajcie.
dwa jeden jeden pięć.
Ej, chyba nam się uda. Po totemie, po totemie, po totemie. Ej, zabiliśmy, nice.
Brawo.
Zarąbiście.
Ej, ten...
On się tu tepnie, właśnie już tepłem, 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 tepłem. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra, znowu ziomeczek bez itemów.
On jest dobry, nie, on jest dobry, on jest dobry.
On jest dobry? Ej, bo on chyba nas...
No, to nie, tylko on, on na kolegę gra.
Ej, bo, bo jest lipa.
Czyli nie na...
Ej, bo on wycykał chyba.
Próbuję cyknąć.
Czekajcie.
Nie, próbuję cyknąć. On tu jest, z Dydziowskim.
Dobra.
W...
Uciekł, uciekł, uciekł.
O, wycykał.
Ej, dobra, ten ziomeczek nie ogarnie w ogóle.
No.
Zabijemy go, zabijemy go! Ej, zabijemy go!
Taki jest.
Cyknął, on ma low, on ma low! No nie, zjadł koksa! Cyknął.
Mogę was knockbackiem knoknąć.
Ej, dobra, on, on do trapa wszedł. Dobra, skaczę za
On
Ej, ja bym
nim.
idzie w podziemie, on idzie w podziemie, on idzie w podziemie.
Ryzykuję, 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 skaczę.
Dobra, idę.
Ej, on na mostach robi mi.
ja bym tak chciał do portfela.
Bombarda Maxima, dawajcie, dawajcie. Ej, on ginie! Zginie! Zginął?
Zginął, zginął, zginął.
Zginął, let's go, zarąbiście.
Gracz.
Ej, ziomeczek się wkopał na nas!
Ja mówiłem, ja mówiłem, bo oni na kolegę grają.
Dobra, on chyba nam ucieknie.
A, już po tobie.
Wycyk.
Ej, chodźcie do góry.
Dobra, walić go, walić go. I gdy naprawdę dobrze nam szło, nagle stało się to. Ej, dobra, słuchajcie, bo akurat mam trochę lekką lipę, no bo widzicie sami, ziomki mnie właśnie próbują rozwalić. Nie no, trochę afera lekka, nie podoba mi się to. Ty, w sumie... Ty, co jest? Czekam na sprawdzanie? Chyba sobie żartujecie ze mnie w tym momencie. Czemu Kitsune mnie sprawdza? Discord zapraszam. No czy ty sobie ze mnie żartujesz?
Ej, ZenciaK, ty zginąłeś?
O.
Nie, nie zginąłem. Słuchajcie panowie, jestem sprawdzany, muszę iść na sprawdzanie. Więc tak jak sami widzicie, miałem naprawdę przerąbane. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał chociaż. Okej, mów do mnie. Halo, o co chodzi? Czemu ty mnie sprawdzasz?
Nieładnie tak trollować.
Przecież ja nie mam żadnych cheatów.
Ja wcale, daj streama.
Jakby ja nie byłem wcale złym właścicielem, czemu wy się na mnie wyżywacie?
Ciśnij sobie F trzy.
No, masz, proszę cię bardzo.
No i co to za cheaty?
Jakie cheaty, jak to jest Feder? Ej, co ja mam klikać?
Dobra, escape, wejdź w przeglądarkę.
Przeglądarkę? Po co mam wchodzić w przeglądarkę?
No jak już tu jesteś?
No masz, wszedłem, no co?
No, wejdź teraz na jakiś sklep z, z kodami P S C.
<laughs> Jaki sklep z kodami P S M Co? O...
Słuchaj, jak chcesz czystego, to kodzik pięćdziesiąt złotych, nie?
Nie no, chyba sobie żartujesz w tym momencie. Czy ty w tym momencie chcesz, żebym ci dał pięćdziesiąt złotych?
No za wypuszczenie ciebie. Ewentualnie blik może być, jak nie chcesz kodu kupywać.
Stary, powiedz, że sobie żartujesz. Po prostu mnie sprawdź i mnie wypuść, no stary.
Czemu mam ci sprawdzać? Myślę, że ci powiedziałem, żeby ci sprawdzić.
A co jeżeli tego nie zrobię?
No to ban zabrał współpracę.
Nie no, ja w to nie wierzę, nie? Dobra, gdzie mam kupić tego kod PaySafeCard?
No nie wiem, możesz mi dać blika, to sobie doładuję Steama od razu.
Mogę ci dać PaySafeCarda.
Możesz dać.
I wypuścisz mnie?
No.
Ja pierdzielę, nie no, to jest, to jest hit. Okej, ale wie, wiesz o tym, że to jest, yy, że jesteś skorumpowanym adminem w takim razie i jakby mogę cię przekupić.
Nie przekupiłeś mnie.
No właśnie ci kupuję kod PaySafeCard na pięćdziesiąt złotych.
No i?
No to to jest przekupstwo, żebyś mnie wypuścił ze sprawdzania.
Nie, to jest mój warunek.
Aha, no to super warunki.
Przekupstwo jest w momencie, gdy to ty stawiasz warunki, a to ja postawiłem ci warunek.
Okej, super, ma to sens. Wysłałem ci kod PaySafeCard.
Jak teraz sprawdzę, czy on działa, bo ci nie wierzę.
No działa. Dobra, widzowie, zmutowałem się. Ej, to jest hit po prostu, co się dzieje, nie? Ja, mi jest brak słów w ogóle. Stary, ja nie mogę sobie pograć nawet bez rangi na serwerze.
Masz.
No, dawaj, wpisz se.
To jest nasz...
czterdzieści złotych wykorzystujesz z niego.
No.
No to dyszka zostanie dla widza.
A to ty nagrywasz coś jeszcze.
<laughs>
Nagrywanie administracji, no to ban na Discordzie, nie?
Dobra, dobra, dobra. Nie przesadzaj. Czyli mogę czystego już? Nie, nie, nie zostanę bana?
Kim jest okej. Na razie to ja pieniędzy moich nie dostałem, poczekaj pan.
Przecież dost- widziałeś, że działa, no kupowałem to na twoich oczach.
Dobra, niech ci będzie. Myślałem, że mi tego nie kupisz.
O.
Ja ja sobie robiłem, ale dobra.
O. Aha, naprawdę?
Tak.
Przysięgam, że jeżeli dostanę tutaj znowu rangę właściciel, to pierwsze co to masz bana. Wypuść mnie, bo mnie zaraz coś powali.
Oj, czekaj, zła komenda.
Ej! No to mega śmieszne, wykryto cheaty podczas sprawdzania. Dobra, dawaj unbana.
Masz, masz już, wejdź sobie.
Zajebiście. Ja pierdzielę, dobra, wal się.
No, dzięki.
Ach, masakra. Tak jak sami widzicie, administracja dosłownie wyżywała się nade mną. Dobra, serio mam dość w tym momencie już się denerwowania. Wejdę po prostu sobie teraz na survivala i zwyczajnie pogram tutaj sobie, zrobię sobie działkę czy coś w tym stylu. Dobra, R T P, da ktoś jakąś kasę, please. Stary, mogę to wykorzystać, że jestem zenciak przecież jeszcze. Może ktoś mi coś da. Dobra, nie wierzę, nikt mi nawet nic nie dał. To jest hit. O, dobra, tysiąc dolarów. Dobra, działka, stwórz, zenc, git. Mamy, moją, moi drodzy, działkę. I teraz zbuduję sobie tutaj jakiś domeczek chociaż. Serio, mam dość tego, chcę sobie trochę pochillować po prostu. O, już ktoś nawet przyszedł do mojej działki, super. Serio, survival to jest mega fajny tryb. Tu można sobie po prostu sobie tak pograć, bez jakiegoś, nie wiem, jakichś problemów. Dobra, to jest mój domek. Nie wygląda on za pięknie, sami widzicie, ale po prostu jest jaki jest, tak? Na spokojnie go sobie rozbudujemy i, i będzie super. I przynajmniej tak myślałem, ponieważ następne godziny chciałem właśnie spędzić na rozbudowie mojej działki. Jednak stało się to. Zastanawiam się, co tu mogę jeszcze zrobić, żeby to jakoś upięknić. Ej, Kitsune się do mnie tepnął. Co ty chcesz ode mnie? Idź sobie, idź sobie z mojej chaty. Idź z mojej chaty. Ja nie, nie życzę sobie, żeby tutaj gra była taka osoba. <laughs> Co to za syf? Naprawdę zwyzywałeś moją działkę? Nie no, przesada, no. Już da, daj mi spokój, stary. Idź sobie, idź sobie stąd. Ja sobie po prostu chcę pograć. Naucz się budować. Nie, ej, no... Nie. Czy, czy, czy ty sobie ze mnie żartujesz? O, Jezu drogi, nie wybuchło. Aha. X D.
Ej! No co ty robisz? Nie no, co on sobie żartuje ze mnie? Zniszczył mi chatę. To przecież to po co ja to buduję? O wiele ładniej. Mam zbudować o wiele ładniej? O wie... A, że i teraz jest o wiele ładniej. Bez mojego domu, ta? Zajebiście. Nie no, ja mam dość już tego serwera. Zaczynam się denerwować i to bardzo. Więc przyszedłem na kolejny tryb, na którym myślałem, że tym razem nikt mnie nie znajdzie. Moi drodzy, chest P V P, wchodzę na chesta i liczę na to, że tutaj chociaż będę mógł sobie pograć. Dobra, mamy, mamy V I P a, więc mam chociaż kit V I P a, mam jakiekolwiek przedmioty. Problem jest taki na cheście, że każdy prawdopodobnie będzie chciał mnie zabić, ale kto by się tym przejmował? Dobra, weźmy sobie, że... O, ty, dobre itemy, let's go. Dobra, tepnijmy się w losowe kordy. Ty, sklep z otwarte skrzynie, przecież ja mam kurde tyle otwartych skrzyń, bo oczywiście byłem właścicielem tutaj, z tego co pamiętacie. I że tak powiem, trochę ich zdo... Znaczy trochę ich otworzyłem, no bo w końcu testowaliśmy cały serwer. Dobra, kupię chociaż sobie hełm, stary, ma, ma, mam cokolwiek, zarąbiście. Więc zacząłem zwyczajnie otwierać skrzynię, żeby zdobyć lepszy ekwipunek. Jednak stało się to. Okej. Dobra, zarąbisty ten tryb, szczerze lubię mega chesta. Liczę na to, że po prostu nie zginę w ciągu mi milisekundy, no jestem w końcu zenciak. Napiszmy siema, przywitajmy się, może ktoś mi coś da. Da mi ktoś coś? Ja ci dam! Elo zenciak, ty! Ludzie chcą mi dawać rzeczy, zarąbiście. Jednak widzowie, ktoś chce, to dajcie mi itemy, please. Dobra, zaraz będę dominował ten serwer. Ej! Ej, co jest? Felix się do mnie tepnął, Abi się do mnie tepnął. Ej, co? Co on odwala? Nie no, ja pierdzielę. No, ja rozumiem, Felix, że wiele razy ci się włamałem na konto, no ale bez przesady, tak? Nie musi, nie musisz się teraz na mnie wyżywać. No daj mi pograć chociaż. Administracja mnie nienawidzi, T tyle wiem. Wyłącz G M. No co to ma być? Ja pierdzielę, no naprawdę? Nie, o czemu sobie ze mnie żartuje? Czy on mnie naprawdę zabił? Nie wytrzymam. Dajcie mi itemy na spawn, please. Bo mnie zabił admin. Może ktoś mi coś da chociaż, no. Dobra, słuchajcie. O, o, o. Wymiana! Ktoś chce mi dać itemy, zarąbiście. A, jednak mi nie chce dać, stary. No na, pe na pewno ktoś mnie tutaj lubi, tak? O, let's go! O to mi chodziło. Dostałem spodnie Prot cztery. Czy on naprawdę to musi anulować cały czas? Po prostu daj mi to. To... What the fuck? Dostałem bana za nieżul itemów? Dobra, to jest przesada. Widzowie, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, wbijcie na CraftCube'a, ponieważ ja postaram się odzyskać tego właściciela. A będę mógł to zrobić, wykonując zadania od administracji. Jednak tego przekonacie się w następnym filmie.